Ze studia Voice House specjalna seria podcastów Technologicznie in Brief. Programiści stworzyli narzędzie, które może ich zastąpić. Devin to pierwszy na świecie autonomiczny inżynier oprogramowania AI. Potrafi zbudować stronę internetową lub aplikację w 10 minut. Nie tylko ułatwia programiście pracę, ale może też stworzyć cały projekt od początku do końca. Planuje swoje zadania, koduje, uczy się, naprawia własne błędy i raportuje postępy w czasie rzeczywistym. Można powiedzieć, że nie jest już asystentem, a samodzielnym pracownikiem. Podczas testów Devin poprawnie rozwiązał prawie 14% problemów programistycznych. Najlepsze poprzednie modele rozwiązały niecałe 5%. Kosmiczny lot największej rakiety w historii zakończony sukcesem. Firma Elona Muska wystrzeliła w kosmos rakietę Starship w ramach testu, który ma otworzyć przed nią drogę na Księżyc i Marsa. Rakieta bez problemów przekroczyła umowną granicę kosmosu. Pojawiły się jednak problemy przy powrocie na Ziemię. W ostatniej fazie lotu baza straciła kontrolę nad statkiem. Operatorzy przeprowadzali dodatkowe testy, sprawdzali na przykład otwieranie i zamykanie ładowni do dostarczania satelitów. Rakieta ma około 120 metrów wysokości, może dźwignąć 150 ton ładunku. Przedstawiciel NASA pogratulował firmie Elona Muska udanego lotu testowego. Razem robimy wielkie postępy w programie Artemis, aby ludzie wrócili na Księżyc, napisał w serwisie X. Brytyjczycy stworzyli nową broń laserową. Dragonfire to laserowe działo o dużej mocy. Podczas testów wykazał się dużą precyzją i skutecznością. Potrafi strzelać do celów wielkości małej monety z odległości ponad kilometra. Został zaprojektowany do namierzania i niszczenia dronów. Laserowa broń ma być tańszym odpowiednikiem pocisków rakietowych. Będzie wymagała tylko pokrycia kosztów energii potrzebnej do uruchomienia promieni. Jeden strzał ma kosztować około 10 funtów. Brytyjskie Ministerstwo Obrony nie ujawniło maksymalnego zasięgu broni, ale potwierdziło jej zdolność do rażenia każdego widocznego celu. Pomimo sukcesu Dragonfire nie będzie jeszcze uznawany za standardową broń. Posłuży jako model do zbierania danych potrzebnych do rozwoju nowoczesnego systemu uzbrojenia. Sztuczna inteligencja potrafi przewidzieć chorobę Alzheimera nawet 7 lat przed pojawieniem się pierwszych objawów. Zespół naukowców z Uniwersytetu Kalifornijskiego w San Francisco wykorzystał ponad 5 milionów kart zdrowia do trenowania modelu AI. Chodziło o znajdowanie połączeń między chorobą Alzheimera a innymi schorzeniami. Sztuczna inteligencja była w stanie dokładnie przewidzieć rozwój choroby w ponad 70% przypadków. Model wykrył, że przy obliczaniu ryzyka choroby Alzheimera można wziąć pod uwagę m.in. wysokie ciśnienie krwi, wysoki poziom cholesterolu, niedobór witaminy D i depresję osoby badanej. Takie odkrycia mogą powiedzieć więcej o przyczynach choroby, a także o tym, kto może być na nią podatny.
Parlament Europejski przegłosował unijny akt o sztucznej inteligencji. To pierwszy na świecie duży zestaw podstawowych zasad regulujących AI. Rozporządzenie zakazuje niektórych zastosowań sztucznej inteligencji, które mogą zaszkodzić obywatelom. Chodzi między innymi o pobieranie wizerunków różnych osób z internetu i tworzenie baz danych do rozpoznawania twarzy. Taki system rozpoznawania będzie można wykorzystywać tylko w sytuacjach poszukiwania zaginionej osoby albo zagrożenia terrorystycznego. Zakazane będzie też używanie sztucznej inteligencji, która dyskryminuje określone grupy osób, śledzi ich styl życia, manipuluje zachowaniem i wykorzystuje ich słabości. Nowe prawo mówi też o przejrzystości dostępnych modeli sztucznej inteligencji i przestrzeganiu praw autorskich. Firmy będą musiały przedstawiać listę źródeł informacji użytych do trenowania swoich modeli. To było Technologicznie in Brief. Do nagrania użyliśmy sztucznej inteligencji wykorzystującej głos Jarosława Kuźniara. Jaka tematyka newsów interesuje Cię najbardziej? Daj nam znać w ankiecie na Spotify.